Gdzie mi tutaj pan powiedział, z którym niedawno rozmawiałem, że jeszcze nie tak dawno temu można było tu znaleźć normalnie skrzynki po amunicji. Mam tylko nadzieję, że nie znajdę tutaj jakiegoś denata. Tam coś jest. No a tutaj boczne skrzydło.
Szpital ten mógł pomieścić do sześciuset pięćdziesięciu pacjentów i był jednym z najnowocześniejszych szpitali w tamtych latach. Na terenie szpitala znajdowało się nawet kino, sklepy, basen sportowy.